Czy w kraju takim jak Irak da się normalnie żyć? Czy ludzie, którzy tam mieszkają, przyzwyczaili się już do wojen, zamachów i całego zła, które nawiedza ich jak senny koszmar już od kilku dekad? Zbrodnicza działalność tzw. Państwa Islamskiego to tylko jeden z konfliktów, który miał miejsce na irackiej ziemi w ciągu ostatnich 40 lat. W latach 1980-1988 Irak toczył wyniszczającą wojnę z Iranem, która przyniosła ogromne straty obu walczącym stronom. Kraj stanął u progu bankructwa, a sprawujący dyktatorską władzę Saddam Hussein próbował ratować krytyczną sytuację gospodarczą, dokonując inwazji na Kuwejt w 1990 roku. Odpowiedzią na agresję było rozpoczęcie operacji Pustynna Burza. Zakończyła się ona całkowitą klęską armii irackiej, co z kolei doprowadziło do powstania szyitów i Kurdów przeciwko rządom Saddama Husajna. Zostały one brutalnie spacyfikowane i przyniosły setki tysięcy ofiar, głównie wśród ludności cywilnej. Irak stał się beczką prochu. W połowie lat 90. wybuchła wojna domowa w irackim Kurdystanie, w której starły się dwie dominujące partie polityczne, chcące przejąć kontrolę nad regionem. Początek XXI wieku to kolejne zawirowania. Druga wojna w Zatoce Perskiej przyniosła obalenie dyktatora, ale też pogrążyła kraj w całkowitym chaosie. Doszło do kolejnych powstań i rebelii. Ta wywołana przez ISIS na przełomie 2013 i 2014 roku dopełniła obrazu Iraku jako kraju, w którym cały czas trwa jakaś wojna. Mimo wszystkich przeciwności losu, ludzie starają się normalnie funkcjonować. Zakładają rodziny, budują domy, tworzą biznesy. Radzą sobie na różne sposoby. Często potrzebują jedynie wsparcia na początku, bo później przeważnie dają sobie radę sami. W Iraku nie brakuje ludzi pracowitych, chcących zrobić coś, aby żyło im się lepiej. Czasami dostajemy pytania o zasadność udzielania pomocy w kraju takim jak Irak. Czy nie boimy się, że sklepy, warsztaty czy domy, które odbudowaliśmy, zostaną zniszczone? Bo przecież tu cały czas coś się dzieje. Wojna może znów zniweczyć wszystko.
Zazwyczaj odpowiadamy, że pomoc humanitarna polega nie tylko na wspieraniu ludzi, ale również dawaniu im nadziei. Bo bez nadziei nie da się żyć. Bardzo trudno jest opisać Irak tak, aby ktoś, kto nigdy w nim nie był, zrozumiał, jak tu jest. Irak to wiele skrajności, a jednocześnie ludzie są tu bardzo podobni do nas. W tym materiale nie chcę opowiadać o tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce w Iraku kilka lat temu, a których ślady nadal są tu widoczne. Oczywiście w wielu sytuacjach będę musiał się do tego odnieść, ale chciałbym pokazać kilka prostych, wręcz przyziemnych historii, a samo słowo wojna ani razu nie padnie z ust bohaterów tego filmu. Dowiecie się za to, ile wysiłku potrzeba, aby wyhodować figi, albo jak robi się chlebek nan. Zabiorę was do miejsc, do których docieramy z pomocą. Głównym motywem będzie podróż, a bohaterami zwykli ludzie. Zaczniemy od Kanke. Jest to miasteczko leżące na północy Iraku, nad rzeką Tygrys. Na jego obrzeżach mieści się jeden z największych obozów dla przesiedleńców. Po ataku ISIS w sierpniu 2014 roku tysiące rodzin uciekło w kierunku góry Sinjar, potem do Syrii, a następnie przedostali się tutaj. Jadąc główną drogą przez Kankę, trudno dziś dostrzec obóz. Po latach wkomponował się on już w krajobraz. Są tu sklepy, warsztaty rzemieślnicze, a nawet boisko piłkarskie. Mieszkańcy obozu i miasteczka żyją w symbiozie. Nie ma pomiędzy nimi sporów, bo wszyscy są jezydami. W Kanke jest też ośrodek edukacyjny dla dzieci Our Bridge, który wspieramy od kilku lat. Dziś jednak nie on będzie naszym bohaterem. Będzie nim Satam, jeden z wolontariuszy SCO, lokalnej fundacji, z którą współpracujemy od kilku lat.
I am 25 years old. I graduated from a nursing department. Now I am working. I have my work in hospital emergency. Now it's 8 years I am living in Kanke. Follow it to Duhok city.
And when we come to Khanke in the beginning, we placed it in a camp, an organized camp. We was as a group, we was like a responsible to distribution the food and other stuff to the people, to organize the work inside this camp. Because we like to humanitarian works, we decided to make something official. And then in 2016, we before that we started to make organization, and in 2016 we be like a official, formal in Kurdistan and Iraq. And from that time we working as a volunteer with the SCO Shingal Charity Organization, and we still working, and our goal is humanity and support our community as possible here in Kurdistan and in Shingal. That's something great you able to support your community, because every community, every thing will should be start from themselves. They should to be strong together, to hand to hand, to build them community and them city, them areas, because nobody will come from outside and do for us what we can do for ourselves. Every time we should to have a hope. We will not be hopeless forever. As a one of thousand Yazidi young men, we graduated from different departments and colleges and institutes. We will try to build our community, because we should to do something for ourselves. We wanted to live our simple life and save life as any people live. That's one of our hobbies, and that's we need it.
Do Iraku jeździmy zazwyczaj na kilka, kilkanaście dni. W tym czasie odwiedzamy różne miejsca, spotykamy się z wieloma osobami. Często odwiedzamy ludzi, którym pomogliśmy, na przykład otwierając im miejsce pracy w ramach projektu Dobra Praca. Wiele z tych działalności uruchomiliśmy w Teleskow, leżącym 30 km na północ od Mosulu. Miasteczko przez 2 lata stanowiło granicę między terenami zajętymi przez ISIS a Irakiem. Jego mieszkańcy powrócili dopiero w momencie, kiedy rozpoczęły się walki o Mosul. Wśród działalności, które otworzyliśmy, można wyróżnić choćby warsztat mechaniki samochodowej czy sklep z przyprawami. W tym ostatnim można kupić świeżą lub zmieloną kolendrę, imbir, cynamon i wiele innych przypraw. Jedną z ciekawszych rzeczy, które można tu kupić, są suszone na słońcu limonki, z których można robić herbatę.
هو هذا يتخلى بيتكسر، ويتخلى بالدلة ويتخلى على النار.
اي.
ومن يحمى ويفور تطفي، تخلي بالقلاص تشرب، تريده بارد تريده حار كيفك.
Szkoda, że na filmie nie da się pokazać zapachów. W tym sklepiku są one bardzo intensywne, ale też równie przyjemne.
ما مشكلة، احنا خليني ادخلك بهذا البرنامج اهم شيء ان شاء الله.
Samochód to w Iraku podstawowy środek transportu. Nie ma tu pociągów, a autobusy kursują jedynie pomiędzy większymi miastami. Warsztaty mechaniki samochodowej są więc praktycznie na każdym kroku. Często funkcjonują one jako zespół warsztatów, gdzie jeden mechanik specjalizuje się w naprawie elementów zawieszenia, inny wulkanizacją, a jeszcze inny elektroniką samochodową.
اسمي بان بلاحد ميخا، من سكان قرية تلسقف، تاع محافظة نينوى. أشتغل فيتر حداد صدر. فيتر عامة أشتغل محركات، تعمير، جير، اوتوماتيك، عادي، صدر افتاح، رسوات، بولطات، طبلات، شمعات. أنا بديت مشروعي عمري كان صغير 12 سنة، بصف سادس ابتدائي، بس أول متوسط كان هوايتي فيتر. بديت أشتغل مع عالم يعني واسطة كان كل زين. اشتغلت لمدة 3 4 سنوات، بديت أزيد خبرتي. بعدها اشتغلت بغير فيترية، بديت العمل معاهم كعامل يعني شوي شوي. بعدين فتت شركة ويا واحد بالنص. قبل أحداث داعش شريكي كان سافر على الخارج، على استراليا. أنا اشتريت المحل ماله شهر تقريبا 12، شهر السابع هجرة مال داعش، اشتريته ب3 ملايين. صراحة صارت هجرة مال داعش واي، وعفت المحل وطلعت. من طلعت رحت على الشمال إقليم Kurdistan، اشتغلت هناك بالدهوك، اشتغلت في شركة هونداي لمدة 4 سنوات.
هناك استفادت خبرة أكثر بالشغل وكعمل، يعني شغلات ما كنت أعرفها، خاصة السيارات الحديثة، انجكترات، هاي كمبيوتر، خاصة صيانة.
Takich niewielkich warsztatów otworzyliśmy już kilka. Są one dochodowe, bo jak wspomniałem, samochód jest tu po prostu niezbędny. Karakosz, Bashika i Bartella to miasta w sercu równiny Niniwy. ISIS okupowało je przez ponad 2 lata, doprowadzając do całkowitej ruiny. Dziś trudno uwierzyć, że jeszcze kilka lat temu większość budynków była kompletnie zniszczona. Na pozór życie toczy się tu całkiem normalnie. Normalnie w znaczeniu irackim, bo dla zewnętrznego obserwatora może to wyglądać dosyć prowizorycznie. W żadnym z tych miast, a mieszka tutaj kilkadziesiąt tysięcy osób, nie ma stacji benzynowej, więc paliwo kupuje się na przykład w sklepie spożywczym, a pracownik wlewa je do baku za pomocą lejka i kanistra. Wyjątkowych miejsc jest tu jednak znacznie więcej. Bashika jest prawdopodobnie jedynym miejscem na ziemi, gdzie w odległości kilkudziesięciu metrów od siebie znajduje się kościół, meczet i świątynia jezycka.
Christian family we have Yazidi families also, we have Muslims, we have Shabak, Sunnah, Shia. They all living together. So it's like, let's say it's like city of mixed people, the only city in Iraq.
Ten region odwiedzam z Ramim, z którym od 4 lat razem pomagamy ofiarom ISIS. Jest on człowiekiem wielu talentów. W 2014 roku założył własną fundację i zajął się działalnością humanitarną. Pracuje też na uniwersytecie w Dahuk jako specjalista od sieci IT. Ale jak sam mówi, traktuje tę pracę tak, jak ona traktuje jego. Wypłatę z uczelni dostaje raz na kilka miesięcy, więc w miejscu pracy pojawia się 2-3 razy w tygodniu. Na życie zarabia m.in. naprawiając windy oraz sprzedając nieruchomości. Z działalności humanitarnej nie pobiera żadnego wynagrodzenia. Robi to, bo może. Tego samego dnia pojechaliśmy do zakładu fryzjerskiego, który otworzyliśmy w ramach dobrej pracy. Rami skorzystał z okazji i usiadł na fotelu, pozwalając mi nagrać kilka ujęć fachowca przy pracy.
W całym regionie Niniwy otworzyliśmy już ponad 60 miejsc pracy. Niektóre powstały w tym roku, ale są też takie, które działają od ponad 5 lat. Jest to chyba najlepszy dowód na to, że taka forma pomocy działa. Ostatni przystanek to Sinjar, czyli rdzenne ziemie Jezydów. Ludzi, na których ISIS wydało wyrok śmierci 3 sierpnia 2014 roku. Rankiem tego dnia terroryści okrążyli region i wioska po wiosce dokonywali rzezi na bezbronnych mężczyznach, kobietach i dzieciach. Tysiące ludzi rzuciło się do ucieczki. Ginęli od kul w wyniku odniesionych ran, a także z wyczerpania i pragnienia. W sierpniu w Iraku temperatura osiąga nieraz 50 stopni Celsjusza. Region Sinjaru leży na granicy z Turcją i Syrią. Składa się z wielu miasteczek i wiosek rozlokowanych wokół masywu gór Sinjar, które rozciągają się na długości ponad 100 kilometrów. Naszym celem jest dotarcie na płaskowyż na szczycie góry, do Sardaszti. Jest to nieformalny obóz założony przez ludzi, którzy uciekli tu przed ISIS. Aby dojechać na szczyt, trzeba pokonać drogę składającą się z prawie 100 ciasnych zakrętów. Na miejsce jadę z Szamo i Kalafem z Shengal Charity Organization. Jest to ta sama fundacja, w której wolontariuszem jest Satam. Za chwilę dotrzemy do prowadzonego przez nich centrum dla dzieci i dorosłych, które wybudowaliśmy w 2021 roku i od tamtej pory regularnie je wspieramy. Na zajęcia do centrum przychodzą dzieci mieszkające w obozie Sardaszti. W sumie jest ich około setka. Zajęcia są dobrowolne, ale dzieci bardzo chętnie się na nich pojawiają. Kiedy spytałem Szamo, czy są one zadowolone, że takie centrum tu powstało, odpowiedział mi prosto. Te dzieciaki pomagają rodzicom w gospodarstwie. Przez cały dzień patrzą jedynie na owce i kozy. Dla nich to miejsce to odskocznia od codzienności. To ich miejsce. Zajęcia są organizowane codziennie. Dzieci uczą się podstaw języka kurdyjskiego, mają lekcje muzyki, ale też dużo gier i zabaw. Widać, że otwarcie tego centrum było dobrym pomysłem. Popołudniami przychodzą tu też dorośli. Uczą się obsługi komputera oraz języka angielskiego.
Sinjar jest regionem rolniczym. Ludzie zajmują się tu głównie pasterstwem oraz uprawą roślin, warzyw i owoców. Starają się być samowystarczalni. Z mleka robią sery. Samodzielnie wypiekają chleb, który nazywa się nan. Jest to prosty placek z mąki, wody i drożdży z dodatkiem przypraw. Jedną z popularniejszych upraw jest tu hodowla fig. Dla niektórych rodzin są one jedynym źródłem dochodu. W warunkach, jakie tu panują, nie jest to łatwe.
Fêjîrin, ev hilûka veha gwîze, mêwin. Çay Şingalê hêjîray merûf e. Hêjîrê vê derê mesela çend der hemû tê navê vê derê hêjîra ev dere merûf e. Tûtina ber çêm. Xwedê hinek heke zilama guhê xwe dayê salê de digirin. Yani hema hinek şandîne xelfin salê de qerte girtîne. Hinek du sal hinek heke guhê xwe danê tê paş guh dan be salê de digirin. ما هەڕۆ من نێودەنم ناهێلن کەسکی بەر بێ. هەرش نەگەلەکی مەسەلە وەختێ خەپارکردنێ بەهاری پاشەم خەپارت کەن دا کەسکی بەردە کەسک نەبێ.
Mimo tragedii, jaka spotkała tę społeczność, Jezydzi starają się żyć prostym życiem i czerpać z niego radość. Na początku tego filmu zadałem pytanie, czy w kraju takim jak Irak da się normalnie żyć? Co w ogóle rozumiemy pod pojęciem normalności? Czy to, że jesteśmy pewni jutra, że mamy pracę i dom, do którego możemy wrócić? A może poczucie bezpieczeństwa? Pewnie każda z tych rzeczy wpływa na to, co postrzegamy jako normalność. Ludzie w Iraku mają te same potrzeby co my. Tymi prostymi obrazkami, z których składa się ten film, chciałem pokazać normalność w ich rozumieniu. Dlatego ten reportaż pozbawiony był głębokich treści i przemyśleń. Chciałem, aby każdy z Was odnalazł odpowiedź na pytanie, co oznacza normalność. Dla bohaterów tego filmu jest nią każdy dzień.